Witajcie kochani! Witam Was serdecznie w tym wyjątkowym momencie, w którym otwieramy nasze serca na coś naprawdę potężnego. Zaufajcie mi, to nie jest kolejny filmik, to jest wezwanie. To jest zaproszenie do głębokiej przemiany, do uwolnienia, które wielu z Was czuje, że jest już na wyciągnięcie ręki. Jeśli czujesz, że Twoje życie oplatają jakieś niewidzialne węzły, że stoisz w obliczu spraw pilnych, które wydają się być ponad Twoje siły, to jesteś we właściwym miejscu o właściwym czasie. Ta modlitwa do Matki Bożej Węzłów to nie tylko słowa, to jest klucz. Klucz, który otwiera drzwi do rozwiązania tych najtrudniejszych sytuacji. Chodzi o to, byś pozwolił sobie uwierzyć, że nawet najbardziej skomplikowane supły w Twoim życiu mogą zostać rozplątane. A co najważniejsze, rozplątane z miłością i boską mocą. Pozwól, że na chwilę zamkniesz oczy i pomyślisz o tych wszystkich rzeczach, które cię obecnie przytłaczają. O tych problemach, które spędzają ci sen z powiek, o tych sytuacjach, które wydają się bez wyjścia. Widzisz je, prawda? Czujesz ten ciężar. To właśnie te węzły w twoim życiu. Ale mam dla ciebie dobrą wiadomość i to jest coś naprawdę wspaniałego. Matka Boża Węzłów jest tutaj, aby ci pomóc. Jest tutaj, aby wspierać cię w każdej takiej chwili. I dzisiaj nie tylko będziemy się modlić, ale także zrozumiemy głęboko, dlaczego ta modlitwa ma taką moc transformacji. Nazywam się tak, jak mnie znasz i moją misją jest pomaganie wam w odkrywaniu waszego wewnętrznego potencjału i duchowej siły. Dzielę się z wami tym, co widziałem, co przeżyłem i co pomogło tysiącom ludzi odnaleźć drogę do światła. Przez lata pracy z ludźmi widziałem niezliczone historie złamanych serc, zrujnowanych finansów i utraconej nadziei. Ale widziałem też, jak dzięki wierze, determinacji i głębokiej modlitwie te same osoby odzyskiwały swoje życie. Widziałem, jak ich węzły pękały jeden po drugim. I powiem Ci szczerze, że to właśnie ta modlitwa do Matki Bożej Węzłów jest jedną z najpotężniejszych narzędzi, jakie poznałem. Jeśli to rezonuje z Twoim sercem, jeśli czujesz, że to jest to, czego potrzebujesz, zostań ze mną do końca. A zobaczysz, jak Twoje życie zaczyna się zmieniać. Kiedy mówimy o węzłach w życiu, często myślimy o nich jako o czymś namacalnym, prawda? To może być dług, który cię przytłacza. To może być konflikt w rodzinie, który trwa latami. To może być choroba, która wywróciła twoje życie do góry nogami. Albo ta wewnętrzna blokada, która nie pozwala ci ruszyć z miejsca. Ale te węzły mają też głębszy wymiar. Często są to emocje i schematy, które nas krępują. Strach przed porażką. Poczucie winy, które nosimy w sobie. Lęk przed odrzuceniem.
Czy też brak wiary w siebie. Te niewidzialne węzły potrafią być tak samo, a często nawet bardziej paraliżujące niż te widzialne. Matka Boża Węzłów jest ikoną, która powstała, by symbolizować Maryję, która pomaga nam rozwikłać te zawiłe problemy. Jej obraz przedstawia Maryję, która w swoich dłoniach trzyma długą wstęgę pełną supłów. A z jej rąk wychodzi ona już gładka i wolna od wszelkich zawiłości. Ten obraz to potężna metafora Twojego życia. Każdy z tych supłów to problem, z którym się zmagasz. To wyzwanie, które wydaje się być nie do pokonania. Ale Maryja tam jest. Czeka. Z miłością i cierpliwością, by rozplątać każdy z nich. Nawet ten najbardziej ciasny. Pamiętam historię pewnej kobiety, nazwijmy ją Anna. Anna przez wiele lat zmagała się z chroniczną chorobą, która wyniszczała jej ciało i ducha. Lekarze rozkładali ręce. Terapie nie pomagały. Jej życie stało się pasmem bólu i rozczarowań. Czuła się, jakby jej ciało było jednym wielkim węzłem bólu i beznadziei. Była zdesperowana. Pewnego dnia natrafiła na modlitwę do Matki Bożej Węzłów. Podeszła do niej z ostatkiem sił, ale z otwartym sercem. Zaczęła modlić się każdego dnia, prosząc Maryję o rozwiązanie tego najtrudniejszego węzła w jej życiu. I nie chodziło tylko o fizyczne uzdrowienie. Chodziło o odzyskanie nadziei, o wewnętrzny spokój. O to, by znów poczuć sens życia. I tutaj dochodzimy do pierwszej głębokiej prawdy o tej modlitwie. Ona nie tylko prosi o rozwiązanie problemów. Ona zmienia twoje nastawienie. Anna, modląc się dzień po dniu, zaczęła dostrzegać małe zmiany. Nie tylko w swoim ciele, ale przede wszystkim w swoim umyśle. Zaczęła wierzyć, że nawet jeśli jej ciało nie zostanie całkowicie uzdrowione, to jej duch może zostać uleczony. Ten wewnętrzny spokój był pierwszym węzłem, który Maryja dla niej rozplątała. I to jest niesamowite. Bo często największym węzłem jest nasz własny lęk i brak wiary. Kiedy Maryja pomaga nam rozplątać ten węzeł wewnętrzny, wtedy zewnętrzne problemy zaczynają pękać same. Ale co dokładnie sprawia, że ta modlitwa jest tak potężna? Po pierwsze, bazuje na głębokiej wierze w matczyną miłość Maryi. Matka zawsze chce jak najlepiej dla swoich dzieci, prawda?
Maryja jako nasza duchowa matka pragnie naszego dobra jeszcze bardziej. Ona widzi nasze cierpienie. Ona rozumie nasze walki. I wstawia się za nami u swojego Syna Jezusa Chrystusa. Ona jest mostem między nami a Bożym miłosierdziem. To jest niesamowicie ważne, by zdać sobie z tego sprawę. Nie jesteś sam ze swoimi problemami. Masz potężną orędowniczkę. Po drugie, ta modlitwa uczy nas zaufania i cierpliwości. W sprawach pilnych często chcemy natychmiastowych rozwiązań. Jesteśmy niecierpliwi. Frustrujemy się, gdy odpowiedź nie przychodzi od razu. Ale Boże plany i czas są często inne niż nasze. Maryja uczy nas, by składać nasze węzły w jej ręce i zaufać, że ona wie, co robi i kiedy to zrobić. To nie oznacza, by nic nie robić. Wręcz przeciwnie. To oznacza, by działać z wiarą, wiedząc, że Bóg i Maryja prowadzą nas krok po kroku. To jest klucz do zmniejszenia stresu. Kiedy oddajemy kontrolę i ufamy, że sprawy potoczą się dla naszego najwyższego dobra, natychmiast odczuwamy ulgę. To jak odłożenie ciężkiego plecaka, który nosiliśmy na swoich barkach. Po trzecie, ta modlitwa ma w sobie element akceptacji. Akceptacji, że nie wszystko jest w naszych rękach. Czasem musimy pozwolić pewnym rzeczom odejść. Albo zaakceptować, że pewne sytuacje są poza naszą kontrolą. Maryja nie tylko rozplątuje węzły, ale także pomaga nam zaakceptować te, które musimy nosić. Daje nam siłę, by je unieść z godnością i nadzieją. I to jest przełomowe. Bo często walczymy z rzeczami, z którymi nie powinniśmy walczyć. A akceptacja to pierwszy krok do prawdziwego uwolnienia. Pamiętam innego człowieka, nazwijmy go Marek. Marek był odnoszącym sukcesy przedsiębiorcą, ale jego relacja z synem była kompletnie zrujnowana. Rozmawiali tylko o pieniądzach lub w ogóle się nie odzywali. To był dla Marka największy węzeł w życiu. Próbował wszystkiego, co tylko mógł. Terapii, rozmów, prośby. Nic nie pomagało. W końcu poczuł, że jest bezsilny. Kiedy usłyszał o Matce Bożej Węzłów, podszedł do tego sceptycznie, ale z nutką desperacji. Zaczął modlić się nie tylko o uzdrowienie relacji, ale przede wszystkim o siłę dla siebie. O zrozumienie dla syna. I o to, by jego własne serce zmiękło. Zrozumiał, że ten węzeł to nie tylko sprawa jego syna, ale także jego własnej pychy i nieumiejętności wybaczania. Tutaj właśnie wchodzi kolejna technika psychologiczna. Kiedy modlisz się o coś, co cię boli, tak naprawdę angażujesz swój umysł do skupienia się na rozwiązaniu, a nie na problemie.
Kiedy Marek modlił się o siłę i zrozumienie, jego percepcja zaczęła się zmieniać. Zamiast widzieć syna jako źródło problemu, zaczął widzieć go jako cierpiącego człowieka. Zaczął rozumieć, że jego syn też miał swoje rany. To jest ta zmiana perspektywy, która jest kluczowa w każdej transformacji. I to Matka Boża Węzłów pomaga nam ją osiągnąć. Ona nie tylko usuwa węzły, ale także pomaga nam dojrzeć przyczyny ich powstania. Pomaga nam zrozumieć naszą rolę w tworzeniu tych supłów. Droga duszo, czy wiesz, że twoja wartość jest nieskończona? Jesteś stworzony na obraz i podobieństwo Boga. Jesteś ukochanym dzieckiem. I zasługujesz na życie wolne od węzłów, wolne od cierpienia. Modlitwa do Matki Bożej Węzłów jest przypomnieniem o twojej wartości i o tym, że nie musisz nosić tego ciężaru sam. To przypomnienie, że masz dostęp do boskiej pomocy. I to jest coś, co powinieneś sobie powtarzać każdego dnia. Masz w sobie wszystko, czego potrzebujesz, by pokonać te trudności. A Matka Boża jest twoją przewodniczką, twoją wspierającą dłonią. Wielu ludzi zastanawia się, czy modlitwa faktycznie działa. Neurobiologia pokazuje, że modlitwa aktywuje obszary mózgu odpowiedzialne za empatię, współczucie i poczucie spokoju. Zmniejsza aktywność w obszarach związanych ze stresem i lękiem. Innymi słowy, modlitwa to nie tylko duchowe doświadczenie, to także potężne narzędzie dla twojego umysłu i ciała. Kiedy modlisz się do Matki Bożej Węzłów o pilne sprawy, nie tylko oddajesz problem w jej ręce, ale także uspokajasz swój układ nerwowy. Pozwalasz sobie na chwilę wytchnienia. I w tym spokoju często przychodzą rozwiązania, pomysły, których wcześniej nie dostrzegałeś. To jest ten moment kreatywności i wglądu. A teraz zagłębię się w szczegóły tej modlitwy i tego, jak możesz ją właściwie zastosować w swoim życiu. To nie jest tylko powtarzanie słów. Chodzi o intencję, o twoje serce. Najpierw musisz zidentyfikować swoje węzły. Wypisz je. Niech to będzie konkretne. Jeden po drugim. Niech to nie będzie ogólne, mam problemy. Ale mam węzeł związany z brakiem przebaczenia mojemu bratu. Albo mam węzeł finansowy związany z utratą pracy. Albo mam węzeł w zdrowiu związany z chorobą X. Im bardziej precyzyjny jesteś, tym łatwiej Matce Bożej pomóc Ci w ich rozplątaniu. Następnie powierz każdy z tych węzłów Matce Bożej. Wizualizuj to. Wyobraź sobie wstęgę Twojego życia. I te ciasne supły. A teraz wyobraź sobie Maryję z jej łagodnym uśmiechem i cierpliwymi dłońmi, która delikatnie, ale stanowczo rozplątuje jeden po drugim.
Niech to będzie doświadczenie emocjonalne. Pozwól sobie na to, by poczuć ulgę w momencie, gdy wyobrażasz sobie, że te węzły pękają. To jest element neuroplastyczności mózgu. Twoja wizualizacja pomaga przeprogramować Twój umysł na rozwiązanie, a nie na problem. I tutaj kolejna bardzo ważna kwestia. Bądź wdzięczny z góry. Dziękuj Maryi i Bogu za rozwiązanie tych węzłów jeszcze zanim to nastąpi. To jest potężny akt wiary. To jest jak złożenie zamówienia we wszechświecie z pełnym przekonaniem, że zostanie ono zrealizowane. Kiedy czujesz wdzięczność, aktywujesz pozytywne emocje, które podnoszą Twoją energię i przyciągają rozwiązania. To jest sekret prawa przyciągania w działaniu duchowym. Chcę opowiedzieć Wam o Annie ponownie. Po miesiącach modlitwy do Matki Bożej Węzłów Anna zaczęła odczuwać znaczną poprawę w swoim zdrowiu. Ale co najważniejsze, jej serce było przepełnione pokojem. Przestała obsesyjnie myśleć o chorobie i zaczęła żyć każdy dzień na nowo. I to jest to, co naprawdę oznacza uwolnienie od węzłów. Nie zawsze jest to cudowne uzdrowienie fizyczne, chociaż takie też się zdarzają. Często jest to wewnętrzna przemiana, która pozwala ci żyć pełnią życia mimo trudności. To jest ta moc, która jest w tobie. To jest to, do czego jesteś stworzony. Pamiętaj, twoja historia nie kończy się na problemach. Twoje życie to opowieść o triumfie, o sile, o miłości. I Matka Boża Węzłów jest tutaj, aby ci o tym przypomnieć. Jest tutaj, aby pomóc ci napisać kolejny rozdział tej historii. Rozdział pełen nadziei, pokoju i radości. Nie pozwól, by chwilowe trudności zdefiniowały to, kim jesteś. Jesteś kimś wspaniałym, kimś, kto zasługuje na wszystko, co najlepsze. Powiedz mi w komentarzach, skąd mnie oglądasz i czy ta wiadomość trafia do twojego serca. To bardzo pomaga mi zrozumieć naszą rodzinę tutaj i tworzyć jeszcze bardziej transformujące treści. To dla mnie ważne, by wiedzieć, że idziemy tą drogą razem, że wspieramy się nawzajem w naszych duchowych poszukiwaniach. Często zadajecie sobie pytanie, jak często należy się modlić. Nie ma jednej reguły. Ale modlitwa do Matki Bożej Węzłów jest najskuteczniejsza, kiedy staje się Twoją rutyną duchową. Kiedy staje się oddechem Twojej duszy. Może to być codziennie. Może to być kilka razy w tygodniu.
Ważne, by była to modlitwa płynąca z serca. Niech nie będzie to lista zakupów, ale szczera rozmowa z matką, która cię kocha. A co jeśli węzły wydają się być zbyt trudne, zbyt skomplikowane? Co jeśli modlisz się i nie widzisz rezultatów? To jest naturalne, że pojawiają się takie myśli. W takich chwilach pamiętaj o słowach Pisma Świętego, które mówią, że dla Boga nie ma nic niemożliwego. Jeremiasz dwadzieścia dziewięć, jedenaście przypomina nam, bo tylko ja znam moje plany względem was, mówi Pan. Plany pełne pokoju, nie zguby, by zapewnić wam przyszłość, której oczekujecie. Matka Boża Węzłów wstawia się za tobą w zgodzie z tymi boskimi planami. Jej interwencja jest zawsze dla twojego najwyższego dobra, nawet jeśli początkowo nie rozumiesz ścieżki. Inna osoba, nazwijmy ją Kasia, zmagała się z wielkim węzłem w swoim życiu zawodowym. Poświęciła całe życie swojej karierze, a nagle straciła pracę. Czuła się bezwartościowa. Bez celu. Ten węzeł był tak ciasny, że nie mogła oddychać. Zaczęła modlić się do Matki Bożej Węzłów. Nie od razu przyszła nowa praca. Ale zaczęły dziać się inne rzeczy. Kasia zaczęła odkrywać nowe pasje, nowe talenty, o których wcześniej nie wiedziała. Zapisała się na kurs, o którym zawsze marzyła. I to jest ten niesamowity aspekt działania Maryi. Ona nie tylko rozplątuje węzły, ale także prowadzi nas do nowych ścieżek, do nowych możliwości, które są dla nas lepsze. Pokazuje nam, że czasem to, co postrzegamy jako koniec, jest tak naprawdę nowym początkiem. To jest ta perspektywa transformacyjna, którą chcę Wam dzisiaj przekazać. To nie chodzi tylko o rozwiązanie problemów. Chodzi o to, byś stał się lepszą wersją siebie przez te wyzwania. Chodzi o to, byś odkrył swoją wewnętrzną siłę, swoją boską iskrę. I Matka Boża Węzłów jest Twoją przewodniczką w tej podróży. Ona nie tylko trzyma Twoją rękę, ale także uczy Cię, jak samemu rozplątywać te przyszłe węzły z mądrością i pokojem. To jest niesamowity dar, który możesz przyjąć. Pamiętajcie o Filipian godzina czwarta trzynaście, wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. Ta siła jest w Tobie. Ta siła jest w Bogu. I jest dostępna dla Ciebie poprzez modlitwę. Niech to będzie Twoje motto. Niech to będzie Twoja kotwica w burzy. Droga duszo, spójrz na siebie. Jesteś silniejszy niż myślisz. Jesteś bardziej zdolny niż sobie wyobrażasz. I masz wsparcie, które przekracza wszelkie ludzkie rozumienie. Matka Boża Węzłów czeka na Ciebie. Ona czeka, byś powierzył jej swoje troski. Ona czeka, byś pozwolił jej działać w Twoim życiu.
Niech ta modlitwa będzie dla Ciebie mostem. Mostem z miejsca pełnego lęku i niepokoju do miejsca pełnego pokoju i nadziei. Niech będzie Twoim codziennym rytuałem. Niech będzie Twoją chwilą ciszy i głębokiego zaufania. I zobaczysz, jak te potężne zmiany zaczną się dziać w Twoim życiu. Jeden węzeł po drugim. Aż wstęga Twojego życia będzie gładka i wolna. Kiedy mówimy o sprawach pilnych, często mamy tendencję do paniki. Nasze ciała reagują stresem. Nasze umysły wpadają w spiralę negatywnych myśli. Ale Matka Boża Węzłów uczy nas, by w takich chwilach zachować spokój. Uczy nas, by oddychać głęboko. Uczy nas, by wierzyć, że nawet w najbardziej beznadziejnych sytuacjach jest wyjście. I to wyjście często objawia się w sposób, którego się nie spodziewamy. Widziałem to tak wiele razy. Ludzie, którzy myśleli, że ich małżeństwo jest skończone. Ludzie, którzy byli na skraju bankructwa. Ludzie, którzy stracili wszelką nadzieję na zdrowie. Modlili się. Ufali. I zobaczyli cuda. Ale te cuda nie zawsze wyglądały tak, jak je sobie wyobrażali. Czasem cudem było odnalezienie wewnętrznego pokoju. Czasem cudem było przebaczenie. Czasem cudem było przyjęcie nowej drogi, która okazała się być daleko lepsza niż ta stara. To jest ta moc transformacji, o której mówię. To jest ta nadzieja, którą chcę wam dzisiaj podarować. Nadszedł czas na to, byśmy razem zanurzyli się w tej potężnej modlitwie. Niech twoje serce będzie otwarte. Niech twój umysł będzie skupiony. I niech twoja dusza będzie gotowa na przyjęcie łaski i uwolnienia. Ojcze Niebieski, z sercem pełnym pokory i wiary przychodzę przed Twoje oblicze. Dziękuję Ci za dar życia, za każdy oddech, za każdy moment mojej drogi. Dziękuję Ci za Twoje nieskończone miłosierdzie i za to, że nigdy nas nie opuszczasz. Dziękuję Ci za Matkę Bożą Węzłów, naszą ukochaną matkę i potężną orędowniczkę. Dziękuję Ci za to, że przez jej wstawiennictwo możemy znaleźć ulgę i rozwiązanie w naszych najtrudniejszych sprawach. Najświętsza Mary Jo Paną, Matko Boża Węzłów, przychodzę do Ciebie z moim sercem obciążonym wieloma troskami i pilnymi sprawami. Widzisz wszystkie te węzły, które oplatają moje życie. Widzisz moje zmagania, mój ból, moje lęki. Widzisz te ciasne supły, które wydają się być niemożliwe do rozplątania. Składam w Twoje matczyne dłonie mój największy węzeł. Ten, który najbardziej mnie przytłacza. Proszę Cię, Matko Węzłów, byś swoją łagodną i potężną ręką rozplątała ten węzeł. Uwolnij mnie od jego ciężaru. Uwolnij mnie od jego skutków.
Składam w Twoje dłonie węzły związane z moimi relacjami. Proszę o uzdrowienie tych relacji, które są zerwane, o przebaczenie tam, gdzie panuje uraza, o zrozumienie tam, gdzie jest konflikt. Rozwiąż, Matko, węzły nieporozumień i gniewu. Niech zapanuje w moim sercu i w sercach moich bliskich pokój i miłość. Składam w Twoje dłonie węzły związane z moimi finansami. Proszę o rozwiązanie problemów z długami, z brakiem pracy, z niepewnością materialną. Otwórz dla mnie, Matko, drogi obfitości i bezpieczeństwa. Pokaż mi drogę do stabilności i spokoju w tej dziedzinie życia. Składam w Twoje dłonie węzły związane z moim zdrowiem. Proszę o uzdrowienie z każdej choroby, z każdego bólu, z każdego cierpienia. Jeśli nie jest to Twoja wola, bym był całkowicie uzdrowiony, to proszę o siłę i akceptację, bym mógł nieść swój krzyż z godnością i nadzieją. Rozwiąż, Matko, węzły strachu przed chorobą i niepewnością. Składam w Twoje dłonie węzły związane z moim życiem duchowym. Z moimi wątpliwościami, z brakiem wiary, z poczuciem oddalenia od Boga. Rozwiąż, Matko, węzły, które blokują mnie przed głębokim doświadczeniem Twojej miłości i miłości Twojego Syna. Proszę o umocnienie mojej wiary, o jasność umysłu, o pokój serca. Składam w Twoje dłonie węzły związane z moją przeszłością. Z moimi błędami, z moimi winami, z moimi traumami. Proszę o uzdrowienie ran z przeszłości, o uwolnienie od poczucia winy i wstydu. Niech przeszłość zostanie rozplątana i niech nie wpływa już negatywnie na moją przyszłość. Składam w Twoje dłonie węzły związane z moją przyszłością. Z moimi lękami przed tym, co nadejdzie, z moją niepewnością, z moimi obawami. Proszę o prowadzenie, o jasne wskazówki, o odwagę do podążania za Twoją wolą. Rozwiąż, Matko, węzły niepokoju o jutro. Niech zaufanie i nadzieja będą moimi przewodnikami. Matko Boża Węzłów, ufam Twojej matczynej miłości. Ufam Twojej potężnej interwencji. Wierzę, że dla Ciebie nie ma węzła zbyt trudnego. Wierzę, że z Twoją pomocą wszystkie moje pilne sprawy znajdą swoje rozwiązanie. Dziękuję Ci, Matko, za Twoje wstawiennictwo. Dziękuję Ci za to, że prowadzisz mnie do swojego Syna Jezusa Chrystusa, źródła wszelkiej łaski. Proszę Cię, Panie Jezu, przez wstawiennictwo Twojej Najświętszej Matki o wysłuchanie moich modlitw. Proszę o Twoje miłosierdzie, o Twoje błogosławieństwo, o Twoją ochronę. Niech Duch Święty napełni moje serce pokojem, nadzieją i miłością. Niech prowadzi mnie przez życie i umacnia w każdej trudności.
Dziękuję Ci, Ojcze Niebieski, za Twoją miłość. Dziękuję Ci, Panie Jezu, za Twoje poświęcenie. Dziękuję Ci, Duchu Święty, za Twoje prowadzenie. Dziękuję Ci, Matko Boża Węzłów, za Twoją opiekę. Wierzę, że już teraz działasz w moim życiu. Wierzę, że moje węzły są rozplątywane. Wierzę w moją transformację. Amen. Droga duszo, właśnie złożyliśmy nasze prośby. Pamiętaj, że to nie koniec modlitwy, to początek Twojej nowej drogi. Drogi pełnej zaufania i spokoju. Pozwól sobie na przyjęcie tego pokoju. Pozwól sobie na przyjęcie nadziei. Wierzę, że już teraz czujesz ulgę, prawda? To jest znak, że proces transformacji już się rozpoczął. Nie zapomnij zasubskrybować tego kanału i włączyć dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych potężnych modlitw i inspirujących treści, które pomogą Ci w Twojej duchowej podróży. Razem tworzymy tutaj wspaniałą społeczność wspierających się serc. Jeśli ten filmik dotknął Twojego serca, jeśli znalazłeś w nim pociechę i nadzieję, proszę podziel się nim z kimś, kto być może również zmaga się z pilnymi sprawami i potrzebuje tej modlitwy. Niech ta dobra nowina rozchodzi się dalej. Wierzę w Ciebie. Wierzę w Twoją siłę. Wierzę w Twoją wewnętrzną moc. I wierzę, że najlepsze wciąż przed Tobą. Niech Boże błogosławieństwo i opieka Matki Bożej Węzłów towarzyszą Ci każdego dnia. Do zobaczenia w kolejnym filmie.